Witajcie moi drodzy. Dziś chciałbym poruszyć z wami taki dość trudny temat, bo chciałbym porozmawiać z wami na temat mylenia miłości z desperacją. Chciałbym pomówić o takich osobach, które uważają, że lepiej być w jakimś związku niż żyć w pojedynkę. I to jest właśnie ich główny problem, że ten jakiś związek, to myślenie o jakimkolwiek związku sprawia, że takie osoby godzą się na wszystko. I mówimy tutaj o takich miłosnych desperatach, o takich osobach, które na siłę szukają miłości, bo tak naprawdę chcą w ten sposób zakopać taką wielką pustkę, którą mają w sobie. Takie osoby są bardzo głodne miłości. Takie osoby przeraża samotność. Zastanowimy się nad tym, do czego nas prowadzi taki głód miłości, do czego nas prowadzi taka desperacka miłość i zastanowimy się, dlaczego w takiej sytuacji nie możemy mówić o zdrowej, pełnej, satysfakcjonującej miłości, tylko o tym, że taka miłość nigdy nie jest pełna. Ponieważ kiedy ty desperacko pragniesz miłości, nigdy nie będziesz na równi z partnerem. Zawsze będziesz tą osobą gorszą, głupszą, brzydszą. Ogólnie zawsze będziesz się czuła gorzej od tej drugiej osoby, bo tak bardzo potrzebujesz tej miłości, bo tak bardzo boisz się tej samotności. I takie osoby, które tak panicznie boją się samotności, które boją się tego, że zostaną i będą musiały żyć w pojedynkę, że te osoby godzą się na życie w toksycznych relacjach. I to naprawdę bardzo przykre, kiedy myślimy o takich osobach, bo jestem pewien, że znacie kogoś takiego, kto desperacko szuka takiej miłości, kto próbuje w tej miłości rozwiązać wszystkie swoje problemy, jednak te problemy dopiero się zaczynają, bo kiedy z takim nastawieniem wchodzimy do związku, to ten związek na pewno się nie uda. I kiedy mówimy o takich osobach, które możemy śmiało nazwać miłosnymi desperatami, to widzimy wyraźnie w ich zachowaniu, że tam nie ma przestrzeni na prawdziwą, zdrową, dojrzałą miłość, ale to ta forma ich miłości jest jedynie taką próbą, ucieczką od lęku, próbą ucieczki od samotności, że to jest tylko ich sposób na takie chwilowe szczęście, a nie ma to nic wspólnego z takim prawdziwym, głębokim szczęściem, budowaniem satysfakcjonującej relacji, gdzie my jesteśmy sobie równi. Desperacka miłość zawsze sprawia, że jest osoba lepsza i gorsza w związku. I ta osoba, która desperacko potrzebuje miłości, jest tą osobą gorszą w związku i naprawdę zgadza się na wszystko, byle tylko nie zostać sama. A więc zastanowimy się dziś, skąd taka desperacja w miłości się bierze. Może znacie kogoś takiego, może chcielibyście pomóc takiej osobie, ale nawet nie wiecie, jak z taką osobą porozmawiać. A więc ten odcinek ma wam pomóc zrozumieć takie nastawienie osoby, która tak desperacko potrzebuje tej miłości, żeby wypełnić sobie tą pustkę, A kiedy zrozumiecie taką osobę, może będziecie potrafili lepiej ją wspierać, może dzięki zrozumieniu będziecie mogli coś jej powiedzieć, jakoś z nią porozmawiać, bo będziecie wiedzieć, czego ta osoba tak naprawdę się boi. I że ta osoba, nawet jak wam na różne sposoby przedstawia ten swój związek, tą niby miłość, to by wy będziecie dokładnie wiedzieć, że to nie jest miłość. To jest lęk przed samotnością i ten związek jest próbą ucieczki od tego lęku. Zacznijmy od tego, że miłość właśnie takiego desperata prowadzi do godzenia się na życie w toksycznych relacjach. To obserwujemy bardzo często. Kiedy ty jesteś tak bardzo spragniona, spragniony miłości, to godzisz się na wszystko. Machasz ręką i uważasz, że nieważne, że partner bije, pije, znęca się psychicznie, że trwoni wasze wspólne pieniądze, że cię zdradza. To jest wszystko nieważne, bo ważne, że on po prostu jest. Bo bez niego ty czujesz jeszcze większą pustkę, ty czujesz jeszcze większy strach i bez te, tych wszystkich toksycznych zachowań ty uważasz, że czułabyś się jeszcze gorzej, bo kiedy ten związek by się zakończył, to wyniszczanie emocjonalne, psychiczne, fizyczne, to ta cała krzywda, którą robi ci ta druga osoba, jeżeli to by się skończyło, to ty czujesz, że ty jeszcze byś miała się gorzej. Dlatego godzisz się na to wszystko. I tu musimy powiedzieć sobie szczerze, to właśnie ten lęk przed samotnością sprawia, że my godzimy się na życie z kimś, kto nas poniża, kto na różne sposoby znęca się nad nami, psychicznie, emocjonalnie, fizycznie, kto sprawia, że my czujemy, że jesteśmy poniżani, kto sprawia, że my nie czujemy się tak naprawdę szczęśliwi. My na to wszystko się godzimy, bo tak bardzo uciekamy w ten związek przed samotnością. I bardzo często, kiedy mówię o toksycznych relacjach i o tym, że trudno jest nam zakończyć tą toksyczną relację, mam tu na myśli właśnie takie osoby spragnione miłości. Osoby, które można nazwać takimi desperatami w miłości, ponieważ to oni najczęściej godzą się na to, żeby tkwić w toksycznym związku, żeby przymykać oczy na te wszystkie wady partnera, ponieważ i tak ten toksyczny związek wydaje się mniejszym złem niż życie w samotności. Zobaczcie, jak ten lęk przed tą samotnością jest straszny, jak może być wyniszczający i jak może przejąć kontrolę w naszym życiu. No bo przecież nikt, kto chciałby naprawdę być szczęśliwy, kto chciałby naprawdę stworzyć szczęśliwą relację, kto chciałby się rozwijać, spełniać, nie godziłby się na życie z toksycznym partnerem, z toksyczną osobą, z osobą, która świadomie nas wyniszcza, która nie ma za grosz w, na, w, w życzliwości w sobie w stosunku do nas. Natomiast osoby, które są takimi desperatami miłości, godzą się na to wszystko, ponieważ tak bardzo uciekają w ten związek przed samotnością. I zawsze, kiedy ty mylisz tą miłość z desperacją, Godzisz się na toksyczny związek i zupełnie nie przejmujesz się tym, że ten toksyczny związek wyniszcza się ciebie psychicznie, fizycznie, emocjonalnie. Ty nie widzisz tych negatywnych konsekwencji trwania w tym związku. Ty widzisz tylko strach przed tym, co może cię czekać, kiedy ten związek się zakończy. A więc to jest ten strach, ten lęk przed samotnością, który jest dużo silniejszy niż myślenie o tych wszystkich skutkach ubocznych tkwienia w wyniszczającej relacji. I można powiedzieć, że taka prawdziwa desperacja to godzenie się na życie, w którym ktoś inny ma władzę nad tobą. I mimo tego, że ty w głębi swojego serca doskonale wiesz, że ta osoba cię niszczy, że ta osoba nie jest dla ciebie dobra, to ty jednak uważasz, że ta osoba jest ci niezbędna. Dlatego tkwisz w tej toksycznej relacji. I to właśnie ta toksyczna relacja jest twoim sposobem na ucieczkę od lęku przed samotnością. A pamiętaj, że póki uciekasz przed tą samotnością, to nigdy nie będziesz naprawdę szczęśliwa, bo nigdy nie stworzysz związku, w którym będzie przestrzeń na prawdziwą miłość. Ten lęk bardzo często uniemożliwia nam tworzenie takich zdrowych relacji. A jeżeli zastanawiasz się dlaczego, to odpowiedź jest stosunkowo prosta. Bo chodzi o to, że taki miłosny desperat próbuje zapełnić pustkę w swoim sercu, właśnie wypełniając ją życiem z taką drugą osobą, mimo tego, że tak niewiele was łączy. I w przypadku takich osób, które są zdesperowane właśnie w tą stronę tworzenia związku za wszelką cenę, z byle kim, byle tylko być w tym związku, to takie osoby bardzo często mylą związek, mylą miłość z uzależnieniem się od tej drugiej osoby. I jeżeli to twoje życie, to twoje szczęście właśnie zależy od tej drugiej osoby, ty przerzucasz całą odpowiedzialność za swoje życie, szczęście, to jak ty się czujesz na tą drugą osobę, to jest właśnie uzależniające. Bo takie osoby bardzo często wierzą w to, że są niepełne, że są wadliwe, że są wybrakowane. I takie osoby uważają, że tylko w związku szuka- mogą znaleźć to swoje uzupełnienie. Wydaje się im, że na miłość muszą zasłużyć, że żeby zdobyć miłość muszą tak wiele poświęcić, że póki nie zdobędą tej miłości, to cały czas są wadliwe i nie mogą być szczęśliwe. Natomiast przez to swoje tak wielkie nastawienie do tego, żeby szukać za wszelką cenę tego związku, takie osoby popełniają wiele błędów, na wiele negatywnych zachowań drugiej osoby się godzą, a ostatecznie oddają swoją władzę nad swoim życiem tej drugiej osobie, i są tylko cieniem w tym związku. I oczywiście możemy tutaj mówić o tym, że ten twój bagaż doświadczeń za to wszystko odpowiada, za to twoje nastawienie i wchodzenie z takim nastawieniem do związku. Chodzi tutaj o twoje wychowanie, chodzi o wcześniejsze związki, które tworzyłaś, chodzi o te traumy i trudne emocje, które przeżyłaś i to wszystko sprawia, że ty masz tak ogromną pustkę w swoim sercu, którą próbujesz wypełnić kolejną relację, relacją, bo ty tak naprawdę boisz się być sama ze sobą. I wydaje ci się, że tylko związek może cię uratować, że tylko w związku będziesz szczęśliwa. Natomiast wierzysz również w to, że na tą miłość w tym związku musisz zasłużyć i że ty musisz zgadzać się na wszystko, bo inaczej nie zasłużysz na tą miłość. Zobacz, jak to często jest powiązane z takim wzorcem miłości, który wynosimy z domu. Tam też musiałaś zasłużyć sobie na miłość, musiałaś być grzeczna, posłuszna, musiałaś dokładnie robić to, czego oczekiwali od ciebie rodzice, bo tylko w ten sposób ty byłaś dostrzeżona, tylko w ten sposób mogłaś zasłużyć na miłość i przenosisz ten sam wzorzec później do dorosłego życia i utknęłaś w takiej relacji, w której też się tak nadmiernie starasz, a i tak tej miłości nie otrzymujesz. A ty tej miłości potrzebujesz, bo ty jesteś głodna tej emocji, jaką jest miłość, ponieważ tak bardzo chcesz tą emocją, tą miłością zapełnić tą pustkę w swoim sercu, która jest związana z twoją przeszłością i z tym, że ty sama siebie nie kochasz i nie akceptujesz siebie taką, jaka jesteś i dlatego cały czas masz w swojej głowie to przekonanie, że tak bardzo musisz się starać, tak wiele musisz poświęcać, żeby jednak na tą miłość zapracować i zasłużyć. I niestety można powiedzieć śmiało, że taka potrzeba miłości jest bardzo niedojrzała, bo jest ona jedynie sposobem na ucieczkę od tego lęku, od tego bólu. I tak naprawdę nie chodzi o to, że ty kochasz partnera. Ty uciekasz w tą miłość, tą idealizację tej miłości od tego swojego lęku. I osoby, które są skłonne do takiej desperackiej miłości, bardzo szybko potrafią się w kimś zakochać, natomiast bardzo szybko mogą te ich emocje się skończyć i mogą zakochać się w innej osobie, jeżeli ta inna osoba pojawi się na horyzoncie. Właśnie dlatego mówimy tutaj o niedojrzałej miłości, że niektóre osoby, które desperacko szukają miłości, to trafiają do toksycznego związku, nie potrafią się z niego wydostać przez lata, ale są też osoby, które przez tą swoją desperacką miłość przeskakują ze związku do związku. Czują się tylko kochane w momencie tego zakochania, dużych emocji, potem gdzieś to się kończy, nie wiedzą, jak ten związek budować dalej i przeskakują do kolejnej relacji. Widać, że tych emocji potrzebują, tej miłości desperacko szukają, żeby tą pustkę zapełnić I żeby gdzieś zmazać te błędy przeszłości, które cały czas za sobą ciągną i które cały czas tak naprawdę dyktują im, jak oni mają żyć. Bardzo często obserwuję to, że taki miłosny desperat bardzo często wierzy w tą miłość od pierwszego wejrzenia. Takie osoby liczą na to, że ta miłość to będą wielkie emocje, bo takie osoby właśnie utożsamiają tą miłość wyłącznie z takimi wielkimi emocjami. Jednak taka osoba często nie jest na tyle dojrzała, żeby pokochać kogoś naprawdę. Często się mówiło kiedyś o takiej osobie, że jest to osoba kochliwa, że tylko wystarczy mocniejsze bicie serca, aby ta osoba stwierdziła, że już kogoś kocha. No i właśnie w takiej sytuacji masz taką osobę chwiejną, taką, która przeskakuje ze związku do związku, taką, która jest na tyle niedojrzała, że ciągle z kimś flirtuje, ciągle z kimś romansuje, mimo tego, że chciałaby z jedną osobą zbudować życie, to i tak tego nie potrafi. I to naprawdę duży błąd, kiedy dla ciebie miłość jest utożsamiana jedynie z taką fascynacją, z tym początkowym zauroczeniem, bo to świadczy o takiej dużej niedojrzałości. I to świadczy również o takim szeregu problemów, które mogą z tego wynikać. Właśnie z tym niezdecydowaniem, właśnie z tym romansowaniem, z tym flirtowaniem, z tą nieumiejętnością pogodzenia się, że wybrałaś jakąś ścieżkę, bo często spotykam się tutaj z, z osobami, które chciałyby mieć ciastko i zjeść ciastko. Czyli chciałyby z jednej strony być z tą konkretną osobą, ale nie chciałyby też rezygnować ze swojego życia towarzyskiego. Bo czym większa jest pustka w tobie, tym więcej tej miłości potrzebujesz, żeby tą pustkę wypełnić. Czym bardziej boisz się samotności, tym więcej osób musisz zaangażować, żeby te osoby tą samotność od ciebie odgoniły. I w związku osób, które są skupione głównie na tej fascynacji, na tym przyciąganiu fizycznym, nie ma szans na prawdziwą miłość, która składa się również z takiej przyjaźni, z zaufania, z tego, że jak pojawiają się konflikty, to ludzie mają oboje siły i chęci do tego, żeby te konflikty rozwiązywać. W takiej miłości opartej jedynie na dużych emocjach, fascynacji, bardzo szybko, kiedy pojawiają się problemy, pojawia się również rozstanie, bo nikt nie ma chęci i siły na to, żeby nad tym związkiem pracować. W takim związku wydaje się tym osobom, że wszystko musi układać się samo, bo jeżeli trafimy na właściwą osobę, no to będzie pięknie. Natomiast nigdy tak w życiu nie jest. I tu pojawia się często uległość. Kiedy trafiasz na kogoś, kto wymaga od ciebie, żebyś ty się zmieniła, to osoba, która szuka desperacko miłości, będzie się coraz bardziej uginała, uginała i zmieniała. I w taki sposób wchodzi w odgrywanie roli, której ktoś od niej oczekuje. Tylko czy w końcu będzie szczęśliwa, jeżeli będzie grała czyjąś rolę? Prawdopodobnie kiedyś się obudzi, kiedyś zrozumie, że tu nie ma miejsca na miłość, że to była tylko forma ucieczki przed samotnością, ale czy chce żyć w takiej relacji? Z jednej strony nie daje jej to satysfakcji, ale z drugiej strony jest to pułapka, z której ona nie potrafi wyjść, bo tak jak mówiłem wcześniej, taka osoba, która desperacko szuka tej miłości, nie widzi innego wyjścia niż po prostu być w tej relacji. I dlatego musi się zadowolić tym, co ma, i dlatego często taka osoba później innym osobom opowiada o tym, że związki nie mogą być szczęśliwe, że ogólnie to jesteśmy ze sobą z przyzwyczajenia i tak powinno być. I taka osoba później dzieli się tymi swoimi opiniami i pokazuje swój punkt widzenia innym osobom, a często przekazuje ten swój sposób patrzenia na miłość swoim dzieciom. Czyli jest to wzorzec miłości, który idzie dalej i który nie jest zdrowy, który nie zapewnia tym dzieciom możliwości stworzenia później szczęśliwej relacji. Bardzo często obserwuję również, że taki miłosny desperat powiela ciągle pewien schemat. Taka osoba, która wierzy w tą miłość od pierwszego wejrzenia, w te wielkie emocje, które pojawiają się na początku, bardzo szybko chce się zakochać, a później snuć pewne plany, fantazjować, co tutaj się nie wydarzy z tym partnerem, jaki on jest idealny, a więc przeżywa tą swoją miłość w głowie, w fantazjach, więc idealizuje tą drugą osobę i nie przejmuje się rzeczywistością. Nie przejmuje się, że ten partner, tak jak mówiłem wcześniej, pije, że jest przemocowy, że jest osobą toksyczną, że jest osobą niedojrzałą, że jest niegotowy na związek. Taka osoba to wszystko ignoruje i nie widzi tego. Nawet jak ktoś bliski opowiada jej, mówi jej, zobacz, jaki ten twój partner jest naprawdę, czemu ty jesteś nim tak zauroczona, jak to nie jest dobry mężczyzna dla ciebie, to niestety taka osoba żyje w świecie swoich fantazji, bo tak mocno jest spragniona tej miłości, tak łaknie być z kimś blisko, że przymyka oczy na wszystko, co mogłoby być negatywne. I dlatego mamy tutaj do czynienia z tak silną idealizacją tej drugiej osoby oraz druga strona to pojawia się ta uległość, o której mówiłem wcześniej, że ta osoba zrobi wszystko, absolutnie wszystko, żeby być z tym partnerem. Poświęci siebie, poświęci wszystko dookoła, nawet poświęci swoje bliskie relacje z innymi, jeżeli w jakiś sposób te osoby będą naciskać i pokazywać jej, że to nie jest dobry partner dla niej, to ta osoba się odetnie tylko po to, żeby być w tej relacji. I jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą trzeba podkreślić właśnie w przypadku takich miłosnych desperatów. I chodzi tutaj, że taki miłosny desperat ma obsesję na punkcie kontroli. To jest bardzo często osoba, która musi kontrolować ten związek. No bo jeżeli tak bardzo boi się życia w samotności, to nie może dopuścić do tego, że ten partner odejdzie.
A więc życie z taką osobą jest przepełnione zazdrością, ciągłymi oskarżeniami, zaborczością, a więc jest to życie w ciągłej kontroli. Można więc powiedzieć, że taki miłosny desperat chciałby posiadać tego swojego partnera wręcz na własność. I to właśnie z takiej desperacji często bierze się wiele problemów w takim związku. Czyli ta chorobliwa zazdrość, kontrolowanie telefonu, maila, Facebooka, innych miejsc, gdzie ktokolwiek może do ciebie napisać. Ciągłe zadawanie takich niewygodnych pytań, męczących pytań. Z kim wychodzisz, gdzie byłeś, co robiłeś, dlaczego nie odbierałeś telefonu? I ciągła taka tyrada pytań, które mają w sobie jakieś takie domysły, że ty na pewno chcesz mnie zdradzić, ty na pewno chcesz odejść. Czyli widzimy tutaj wyraźnie tą kontrolę, a kiedy ona jest nadmierna, to po prostu staje się tak uciążliwa w życiu, że nie da się nad tym przejść do porządku dziennego. Widzimy więc wyraźnie, że ta miłość desperacka to miłość obsesyjna, która nie ma nic wspólnego z miłością głęboką, z takim głębokim uczuciem, jednak jest ona związana wyłącznie z lękiem. Bo kiedy tak strasznie boisz się tego porzucenia, to często jedynym sposobem na to, żeby chociaż trochę ograniczyć ten lęk przed porzuceniem, jest ta kontrola. Bo wydaje ci się, że jak będziesz kontrolować tą drugą osobę, to już wszystko będzie dobrze. Zobacz na osoby, które żyją w związku z taką kontrolującą osobą. Przypatrz się uważnie, dlaczego taka kontrola w takiej relacji się pojawia. Czy nie wynika ta kontrola właśnie z tej desperacji, z tej pustki, którą ktoś miał w sobie i tą pustkę zasypuje sobie w tym związku, a więc nie chce tego związku stracić i dlatego pojawia się ta nadmierna kontrola. Można więc powiedzieć, że ta pustka, osamotnienie, głód emocjonalny to jest wszystko, co pcha nas do tego, żebyśmy tak desperacko szukali miłości. Warto też wiedzieć, że czym dłużej zachowujemy się właśnie taki, w taki sposób, że łakniemy tej miłości, że tak bardzo jesteśmy głodni tej miłości i szukamy tej miłości, gdziekolwiek tylko możemy chociaż jej odrobinę znaleźć. I kiedy dopuszczamy do siebie osoby, które na to nie zasługują, ale jednak są gdzieś blisko, okazały nam zainteresowanie, więc wchodzimy z nimi w relacje i ulegamy takim osobom. Widzimy tutaj wyraźnie pewne problemy związane z tym, że my nie jesteśmy na tyle dojrzali, żeby tworzyć szczęśliwy, trwały związek oparty na zasadach równości, tylko tworzymy związki często seryjne, które są oparte na tym samym schemacie. To ta osoba jest wyjątkowa, ten partner, partnerka jest wyjątkowa, a ja jestem tym cieniem w tej relacji. Ja przez tą swoją desperacką miłość jestem tym cieniem, który musi się zgodzić na wszystko. I właśnie dlatego wiele osób tkwi w toksycznych relacjach, Bo ta rola cienia to jest coś, do czego się przyzwyczaili. To jest coś, co uświadamiają sobie, wierzą w to wyraźnie, że na nic lepszego nie zasługują. Że albo ten związek, albo będę sama. A przecież sama bardzo się boję być, boję się tej samotności. Więc godzę się na to mniejsze zło. Bardzo często się słyszy o tym, że ktoś godzi się na to mniejsze, ale znane zło. Tylko tej osobie wydaje się, że to jest mniejsze zło. Nikt nie patrzy na to, że partner toksyczny wyniszcza nas psychicznie, emocjonalnie, że my nie potrafimy i nie możemy rozwijać się w takim toksycznym związku. I właśnie do tego nas pcha takie desperackie nastawianie, nastawienie do miłości, takie desperackie poszukiwanie miłości. I tu zastanów się, czy znasz kogoś, kto w tak desperacki sposób szuka miłości, kto próbuje tą pustkę emocjonalną wypełnić jakimkolwiek związkiem, kto godzi się na ten jakikolwiek związek, bo ten jakikolwiek związek wydaje tej osobie się lepszy niż życie w pojedynkę, niż życie w samotności. Pamiętaj po tym odcinku jedno, bo to jest główny przekaz tego materiału, że taka desperacka miłość to nie jest miłość prawdziwa. To jest jedynie forma ucieczki przed lękiem, przed samotnością. I to jest kluczowe, bo jeżeli zobaczysz, że ktoś tak bardzo ucieka przed samotnością, że ktoś tak bardzo nie lubi tej samotności, nie akceptuje samotności, nie akceptuje samego siebie i tak naprawdę nie kocha samego siebie, bo z tego też się często bierze ten lęk przed samotnością, to taka osoba może na różne sposoby desperacko szukać miłości, ale taka osoba prawdopodobnie nie zbuduje szczęśliwej relacji, jeżeli nie zajmie się swoim wnętrzem, jeżeli nie przepracuje właśnie tego swojego głównego problemu, czyli tego ogromnego lęku przed samotnością i tej, tego braku miłości do samego siebie. Zastanów się nad tym i podziel się swoimi refleksjami w komentarzu, bo wiem, że był to bardzo taki refleksyjny materiał.